Cześć, witam Was w następnym filmiku. Słuchajcie, mamy dzisiaj na warsztacie taką ładną klióweczkę, dwa osiem rocznik. No i dostałem telefon od szwagierki, że auto nie chce zapalić. Kręci, kręci, nie chce zapalić. Słuchajcie, podnieśliśmy pokrywę tutaj e, silnika i naszym oczom pokazał się taki widok. Popatrzcie, kable wysokiego napięcia, kable zapłonowe przegryzione. Popatrzcie, co się stało z tymi kabelkami. Jakaś kuna, tudzież inny gryzoń zrobił sobie tutaj gniazdko, no i ostrzył ząbki na tych kabelkach zapłonowych. No i słuchajcie, no co, no trzeba to wymienić. Tutaj o dziwo w tej renówce jest bardzo ładny, łatwy, ładny, łatwy dostęp do tych kabli wysokiego napięcia. Tutaj ściągamy tylko pokrywę. Pokrywa jest na takich zatrzaskach. Ona jest tutaj połączona z filtrem. To już zostawiłem. Popuściłem sobie tylko tą tutaj śrubę. Ładnie pokrywa zeszła. No i zakupiłem, e, zakupiłem nowe kabelki. E, oczywiście w sklepie motoryzacyjnym. E, słuchajcie, podałem panu W I N. Pan dobrał kable. E, no i jak widzimy, są te same kabelki tutaj N G K. E, oczywiście można pokusić się przez e, zakup przez internet, e, troszkę taniej, no ale musimy mieć, musimy mieć e, tutaj e, sygnaturę i numer tych kabli, żebyśmy wiedzieli, co kupić do danego modelu. E, zaraz sobie tu wymienimy te kable, także robota jest prosta. Mam nadzieję, że to tylko to, nic więcej nie zostało uszkodzone e, i autko będzie e, ładnie tutaj nam zapalało. No a jak widzicie, przyszedł czas, żeby zabezpieczyć swoje samochody. Samochody, które gdzieś tam stawiacie pod blokami czy na dworze, bo jak widzicie, no zaczął się sezon na kuny, tudzież inne gryzonie, no i potrafią tak załatwić nam tutaj samochodzik. Dobra, przystępuję do wymiany i zaraz zobaczymy, czy to było tylko to, czy coś jeszcze. Zapraszam do obejrzenia końcowego efektu. No i popatrzcie, wszystko ładnie spasowało. Przewody są na miejscu, pokrywa założona, no ale niestety musimy poczekać z odpaleniem, ponieważ akumulator wyzionął ducha i już nie kręcił. Także kilka godzin muszę poczekać, żeby go troszkę podładować. No i sam jestem ciekaw efektu końcowego. No kochani, akumulator naładowany, autko cyka jak zegarek, popatrzcie, jak ładnie pracuje, czyli następną usterkę udało się namierzyć i e, z powodzeniem naprawić samochód. Także jestem bardzo zadowolony. E, Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.